Znajomi dziwili się, stary, no co ty, odbiło ci taki kawał drogi na ten wschód jedziesz? <laughs>
No tak, słyszałam też nieraz, są takie skojarzenia, że dziewczyny chodzą w długich spódnicach, ubierają się na czarno, no fun, no make-up, że zacofanie, także wiadomo, że to stąd.
No jasne, chciałbym tutaj zostać i chciałbym właśnie tutaj znaleźć tą pracę. Ale moi wszyscy znajomi powtarzają mi, no stary, Lublin potęgą gospodarczą nie jest, tutaj niewiele się dzieje.
W sumie to decyzja na całe życie. Możliwości jest bardzo wiele, ale co zrobić, żeby wybrać najlepiej? No ciężko, ja wciąż się zastanawiam.
Tak naprawdę ojciec mnie tu wysłał. Cześć, co działacie?
Cześć. Prowadzimy zaciąg do studenckich kompanii Legii Akademickiej.
No a co to?
Przyjdziesz, to się dowiesz.
Okej.
O 20 zaczną, zanim czy oni się zdążą rozłożyć ze sprzętem.
Kasia mówiła, że będzie wcześniej.
No, tak?
Tak, ja będę wcześniej, tylko musimy ogarnąć plakaty jeszcze.
Jeżeli już o 18 ma ten sopor grać.
No myślę, że z godzinę wcześniej.
No ja też.
Luz, damy radę.
Okej.
Dobra.
Dobra, i przepraszam, ale <laughs> już jest 20 po, a ja muszę być już na zajęciach.
No to daj znać, chyba że odezwij się później.
Dobra, w razie czego twój długopis, okej.
To jest... Jesteśmy w kontakcie.
Dzięki. Dobra. Niesamowicie bałam się tego, że wszyscy profesorowie będą patrzeć na nas z góry. Bardzo szybko zmieniłam zdanie. Poczułam na własnej skórze, że są to ludzie nie tylko rewelacyjnie przygotowani merytorycznie, są niesamowicie pomocni. Można po prostu przyjść do nich, walić po prostu jak w dym. No i oczywiście nie wspomnę tutaj już o tym, że niektórzy mają naprawdę kapitalne poczucie humoru.
Kiedy zobaczyłem Instytut Biotechnologii, wiem, jakie tutaj są możliwości badań na światowym poziomie, możliwości stażów za granicą, baza sprzętowa, no to stwierdziłem, że moje miejsce jest właśnie tutaj.
Ja na przykład lubię o siebie zadbać. My tu naprawdę jesteśmy bardzo różni, ale jedno mamy wspólne: zasady i wartości.
Bardzo pana przepraszam, że zawracam panu głowę takimi głupstwami, ale wie pan, no, bardzo się wystraszyłem, kiedy się dowiedziałem, że pan bada tych właścicieli zastawów i...
To ty dlatego tak się wczoraj spłoszyłeś, bo dowiedziałeś się, że on bada właścicieli zastawów?
Ale tutaj jest cool. Tutaj gram w teatrze, tutaj śpiewam, tutaj tańczę, tutaj się realizuję.
Mówiłem już, że ojciec mnie tu wysłał, ale dobrze zrobił.